Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Wysłuchałem tego emocjonalnego przemówienia pana Kazimierza Drozda. Rozumiem jego ból jako człowieka, rozumiem jego zasługi, znam jego zasługi. Natomiast chciałbym, żeby nie zamieniać sali samorządu w salę sądową. My nie wydajemy żadnego wyroku, ani nie sprowokowaliśmy tego wyroku. Prawomocny wyrok wydał sąd. Sąd Rzeczypospolitej Wolnego Państwa. Nie przystoi samorządowi, ani radnym, ani każdemu chyba człowiekowi, obywatelowi Polski, polemizować z prawomocnymi wyrokami sądu. Także tutaj uwagi pana Kazimierza Drozda, jeżeli chodzi o media, doskonale rozumiem, ale powtarzam jeszcze raz, nie zamieniajmy sali samorządowej w salę sądową. My odnosimy się tylko do wyroku prawomocnego sądu. Jeżeli demokracja ma polegać na tym, że w głosowaniu zmienia się wyroki sądu, to to jest dopiero absurd demokracji. Uważam, że wyrok jest prawomocny. Ja ze swojej strony nie widzę innego wyjścia, jak podtrzymać wyrok sądu. Co nie znaczy, że wydaję jakikolwiek wyrok.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgadzam się z moim przedmówcą, że na tej sali nie powinniśmy wydawać wyroku, nie powinniśmy wyręczać sprawiedliwości, nie powinniśmy jednocześnie y, okazać się zbiorem ludzi nielojalnych wobec siebie. Apeluję do Państwa, żebyśmy w tej sprawie nie przesądzali. Od tego jest sąd. To, co sąd wydał, to drugi sąd może zmienić. Są precedensy w kraju w takich właśnie przypadkach, że sąd rozważa bardzo szczegółowo po raz drugi i kolejne razy w związku z odwołaniami. Rozważa sprawę bardzo wnikliwie, biorąc pod uwagę różne aspekty zdarzeń. Dam przykład. Pani prezydent Gronkiewicz-Waltz również złamała prawo, mimo tego jest nadal prezydentem, bo sąd uznał to za czyn o niskiej szkodliwości. Ja chcę przypomnieć, że zdarzenie, o którym sąd przesądził we wrześniu dwa tysiące szóstego roku, miało miejsce w kwietniu dwa tysiące szóstego roku, gdzie pan Drozd ani nie był radnym, ani nie musiał być wzorem osobowym dla, dla nas wszystkich i dla, dla powiedzmy wyborców.
Wyrok zapadł bodajże siedemnastego czy osiemnastego września. Oświadczenia w tej sprawie składało się trochę wcześniej, bo listy wyborcze były formułowane w sierpniu, na początku września. Więc tutaj my nie powinniśmy rozstrzygać, czy pan Kazimierz Drozd złamał prawo, czy nie złamał prawa, pis-, pisząc oświadczenie takie czy inne. Od tego jest właściwy sąd. Dlatego apeluję do Państwa, zachowajmy się godnie i dajmy szansę sądom na pełnienie swoich funkcji. Ja i grupa radnych, w której imieniu przemawiam w tej chwili, będziemy głosowali za odrzuceniem tej uchwały, uznając to za naturalne, za naturalną solidarność w gronie radnych. Zdarzyć się może każdemu z nas jakieś potknięcie, koń ma cztery nogi i to mu się zdarza i wtedy dobrze by było mieć tę radę za sobą. Przypominam z tej praktyki rady tej tutaj powiatu, że zdarzało nam się już głosować w sprawach naszych koleżanek czy kolegów. Zawsze byliśmy solidarni. Zawsze stawaliśmy po stronie naszych radnych, traktując naszych kolegów i koleżanek, traktując zamach na ich mandat, zamach na ich, na ich pracę, bo to chodziło po prostu o zwolnienie z pracy, jako reperkusję ich działalności w gronie rady. To ten przypadek pana Kazimierza Drozda jest przypadkiem symptomatycznym. Tak właśnie dzieje się w tej chwili. I dlatego raz jeszcze y, proszę o y, odrzucenie tej uchwały. Dziękuję bardzo.
Wysoka Rado, ja również ubolewam nad faktem, że pan Kazimierz, jadąc rowerem, narażając siebie i przede wszystkim innych na niebezpieczeństwo, które mówi o artykule jednoznacznie zero pięćdziesiąt jeden, to już jest przestępstwo. Tylko mam drugie pytanie, czy do przedstawicieli Komisji Rewizyjnej, gdzie właśnie to oświadczenie? Kto miał wtedy podjąć tę decyzję? Czy pan Kazimierz, składając oświadczenie, no nie popełnił przestępstwa? Czy te sugestie, gdzie one trafiły? Bo jeszcze wtedy, pamiętam, byłem chyba starostą, nie wiem, jak to poszło, bo trzeba by było to też wyjaśnić. Jeśli przestępstwo, to konsekwencje do samego końca, bo jak dzisiaj dyskutujemy nad sprawami bezpieczeństwa w powiecie żarskim, jak my wyglądamy w stosunku do komendanta policji reprezentującego to prawo w naszym, w naszym przedstawiciela prawa w naszym powiecie i tych przeciętnych obywateli, którzy oczekują od nas. My składamy oświadczenie, że jesteśmy, no, tak jak deklarujemy, bez poniesienia jakichkolwiek kar, konsekwencji, bez wyroków. I jak to tu się ma, panie, panie Przewodniczący i Szanowni Państwo, w tej kwestii?
Dziękuję bardzo.
Wysoka Rado, pozwólcie, że y, przypomnę, że na poprzedniej sesji prosiłem Panią radcę prawnego o przygotowanie opinii prawnej w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Z tej opinii wynika w punkcie piątym, cytuję, w tym stanie faktycznym i prawnym Rada Powiatu powinna podjąć uchwałę o wygaśnięciu mandatu radnego Kazimierza Drozda. I dalej czytamy, że wygaśnięcie mandatu nastąpi po upływie siedmiu dni od daty doręczenia uchwały Rady Powiatu stwierdzającej wygaśnięcie mandatu. A jeżeli w tym terminie radny wniesie do Sądu Okręgowego w Zielonej Górze odwołanie od uchwały Rady, to wygaśnięcie mandatu wystąpi z dniem wydania przez sąd orzeczenia oddalającego odwołanie. Zacytowałem te fragmenty, albowiem chciałem y, powiedzieć, że przysługuje panu radnemu tryb odwoławczy od uchwały, jeżeli ją podejmiemy, i w związku z tym prawa demokratyczne obywateli są uszanowane i są zachowane. Więc w związku z tym procedury odwoławcze istnieją. Jeżeli jest tak, jak mówił pan starosta, to sąd na pewno w trybie odwoławczym uwzględni. Jeszcze raz powtarzam głosowanie. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziewięć. Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki. Dziewięć. Dziewięć. Kto się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki. Cztery. W głosowaniu brało udział dwudziestu dwóch radnych, dziewięć za, dziewięć przeciw, cztery wstrzymujące. Stwierdzam, iż uchwała nie uzyskała wymaganej większości, w związku z tym, z powyższym nie została przyjęta.